Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku Jak Szybko. Dawno nie było, prawda? Jeśli nie macie pomysłu, co zapakować do jedzenia do szkoły, to w tym filmie, jak co roku, pokażę Wam 10 pomysłów na śniadania do szkoły. Przydadzą Wam się do tego na pewno śniadaniówki i bidony. Takie pastelowe znajdziecie w moim sklepie Pinkland. Linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. Pierwsze śniadanko to bajgiel z mozzarellą, czyli taka fancy kanapka, do której potrzebujecie oczywiście bajgla, najlepiej takiego, wiecie, z dziurką, rukolę, kawałek pomidora, mozzarellę i pesto. Ja użyłam akurat bazyliowego. Bułkę przekrajamy na pół, dodajemy na początek rukolę, potem plastry mozzarelli i pomidora, a następnie wszystko smarujemy naszym zielonym pesto. Bajgla najlepiej przekroić na pół przed włożeniem do pojemnika, wtedy łatwiej będzie się Wam go jadło. Ostatnio jadłam takiego bajgla w kawiarni, naprawdę, i ten smakuje dokładnie tak samo. Kolejna niestandardowa kanapka to rogalik z pastą jajeczną. Będziecie potrzebować krosanta, rukolę, jogurt naturalny, jajka i musztardę. Jajka gotujemy na twardo, obieramy i drobno kroimy. Później przekładamy je do miseczki i dodajemy jeszcze pokrojony szczypiorek, o którym zapomniałam Wam wcześniej powiedzieć. Jogurt też dodajemy, musztardę i przyprawy takie jak pieprz czy sól. Wszystko dokładnie mieszamy. Rogalika przekrajamy na pół i dodajemy do środka nadzienie. Na wierzch kładziemy liście rukoli i gotowe. Wiecie, zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni, że croissanta jemy w takiej formie słodkiej, a tutaj jest coś nowego. Ale serio, pychotka. Następny pomysł na śniadanie to tosty peanut butter jelly, takie, które są popularne w Ameryce z dżemem i masłem orzechowym. Zawsze chciałam tego spróbować. Nie musicie używać chleba tostowego, ja wykorzystałam zwykły razowy i też się nadał. Posmarowałam dwie kromki naszymi mazidłami, połączyłam je ze sobą i przekroiłam na pół. Nic trudnego, powiem Wam, że to jest mega dobre, ale jak dla mnie trochę za słodkie. Próbowaliście kiedyś? Kolejna moja propozycja to fit sernik na zimno. Będziecie potrzebować borówek albo innych owoców, twaróg, trochę jogurtu naturalnego, galaretkę owocową i żelatynę.
Żelatynę rozpuszczamy w gorącej wodzie i dodajemy do twarogu zmieszanego wcześniej z jogurtem. Dokładnie mieszamy i przekładamy do pojemnika. Wkładamy do lodówki na godzinkę, aby ser zrobił się bardziej sztywny. Następnie kładziemy na wierzch borówki i zalewamy je wcześniej rozpuszczoną galaretką. Ponownie wkładamy do lodówki aż do stężenia galaretki. Zdrowe ciasto do szkoły, jeszcze w takim letnim klimacie. Mega polecam. Następne śniadanie to również taki fit deser. Przygotujcie kaszę jaglaną, która jest bardzo zdrowa, kakao, banana, trochę mleka i masło orzechowe. Kaszę jaglaną z pokrojonym bananem ugotujcie na wodzie. Potem zblendujcie ją z dodatkiem mleka na gładką budyniową masę. Przełóżcie do dwóch miseczek, bo do jednej będziemy dodawać jeszcze łyżkę kakao i masła orzechowego. Ponownie zblendujcie i wyłóżcie do pojemnika najpierw ciemniejszą warstwę, potem jaśniejszą, wierzch posypcie kawałkami orzechów lub opróżcie kakao i włóżcie do lodówki na kilka godzin. Jakie to jest dobre, musicie koniecznie tego spróbować. Oprócz lunchboxa na pewno zabieracie do szkoły też coś do picia i tu Wam proponuję jagodowy shake. Przygotujcie borówki lub jagody, mleko, masło orzechowe oraz sos borówkowy, ten akurat to opcjonalnie. Wszystkie składniki wrzućcie do blendera i zmiksujcie, a następnie przelejcie do bidona. Mi trochę jeszcze zostało tego koktajliku, więc przelałam sobie do szklaneczki. Pyszny, sycący koktajl, idealny sam w sobie lub jako dodatek do kanapeczki. Regularne picie wody jest bardzo ważne, a jeżeli nie lubicie wody, to mam dla Was trik. Wystarczy, że dodacie do niej parę dodatków, takich jak kolorowe owoce, ogórek zielony też się dobrze sprawdzi i miód. Wstrząśnijcie parę razy buteleczką i voilà! Od razu otrzymujemy inny smak. A oprócz tego zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kolejna propozycja to sałatka z awokado, która jest bardzo treściwa. Będziecie potrzebować sałatę, awokado, jakieś inne ulubione dodatki, np. zielonego ogórka, pomidora, czerwoną cebulę, pestki słonecznika czy kukurydzę. Wszystkie składniki pokrójcie na małe kawałeczki, awokado również i dopilnujcie, aby było piękne, zielone, dojrzałe w środku. Później połączcie ze sobą wszystko.
Czas na sos, który jest kluczowy, na bazie oliwy z oliwek, soku z cytryny i musztardy francuskiej. Polewamy sałatkę sosem i wszystko mieszamy. Możecie też zapakować jakieś pieczywko i mówię Wam, zakochacie się. A co powiecie na sezonowe placki? Wrzesień to miesiąc śliwek, dlatego właśnie przygotujcie kilka sztuk. Do tego jajko, banana, trochę mąki, ja użyłam razowej, i wodę. Banana kroimy w plasterki i rozmiażdżamy go na papkę widelcem. Trochę się tutaj namęczycie, ale później będziecie zadowoleni. Dodajemy jajko, mieszamy. Trochę mąki i znowu mieszamy. Śliwki kroimy w małe plasterki i kładziemy na placki, które już nam się smażą na patelni. Potem przekręcamy dosłownie każdy placek na chwilę na drugą stronę, aby owoce nam się zarumieniły. Przekładamy do pudełeczka, możecie na koniec je czymś posypać. Ja wybrałam akurat płatki migdałowe. I ostatni pomysł na szkolne śniadanie to różowe naleśniki. Potrzebujecie składników do ciasta, czyli jajko, mąka, mleko oraz składników na farsz. Jogurt naturalny, ogórek, rzodkiewki, szczypiorek i barwnik czerwony, który nada nam kolor. Warzywa drobno siekamy. Wrzucamy do jogurtu, możecie dodać jeszcze białego sera, aby masa była gęstsza i mieszamy. Natomiast do ciasta dodajemy parę kropel barwnika i mieszamy aż do momentu zmiany koloru, kiedy będzie taka różowiutka masa. Smażymy tak, jak normalnie się smaży naleśniki i patrzcie, jaki piękny mi wyszedł. Smarujemy serkiem, zwijamy w rulon i przekrajamy na pół albo na kawałeczki, tylko wtedy ta masa musi być gęstsza, żeby one się nie rozwaliły. I ja jeszcze posypałam całość szczypiorkiem. Smacznego! I to już wszystkie śniadanka w tym filmie. Dajcie znać, który przepis najbardziej Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Tonight I'm on my own and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to